Nie, świruję. Ale to wiesz, co ja piję, chłopie, ten eliksir, nie? Ten eliksir jest, chłopie, popierdolony.
No ja wiem, ale kawę przecież ładowałeś jak pojebane ostatnio. Szczepiliśmy razem jedną, za chwilę, dobra, to po drugiej, to po drugiej.
A to może sobie zrobiłem.
<laughs>
No to dwie.
Tak, kurwa.
Ale tak ogólnie to jedną piję, no. To musiało być znaczy.
Pamiętam, jak trzy żeśmy grzali bez problemu.
No, na pewno. <laughs> A to nie były cztery?
U mnie przez cały dzień były.
Czysto.
Dobra, 28 prestiż.
Ty, a tu na górze jeszcze jest. No właśnie.
Czy mi się wydawało, że ktoś tu biega koło nas?
Halucynacja hemoglobina, taka sytuacja.
O, specjalista.
Karkow? Uuu. To może by go wziął? Chuj, zobaczymy. Jaką ma lunetę tej.
Boróweczka.
Albo nie, snajperka wezmę. A nie, chuj. Albo... <laughs> Chuj, tego Karkowa.
Jaki dylemat.
Pchamy ten? Tutaj przed nami?
O, dwa celowniki ma, nice.
Nie,
Helka w sensie?
nie pamiętam, jak to się kurwa... Tak, no. Jak to zostanie Helką w sumie, dobra nazwa. Ale...
Jest, jest. Pomocy, bije mnie, kurwa, pedo.
Pomagam.
A wy na górze jesteście, a.
Wjeżdżam w nich. Jeden martwy. Biega gdzieś tu. Drugi.
Na klatce chyba jest.
Tak, klatka.
Uj, na górze dostałem, bo bułę od snajpy. Od snajpy dostałem.
Macie z czarnego tego, znaczy...
Może podnoszę się.
Czekaj, ja cię piknę, ja cię piknę. Skąd snajper mam?
Nie wiem właśnie.
Dół?
Biegłem po dachu, szukałem tego na dole.
Pod nami coś biega. Jest tutaj.
Jest okienko, no.
Widzisz coś?
I lotka.
Lotka na mnie.
No.
Martwy. A skoczył prosto na mnie.
Jeszcze jeden.
XM4 mu do ryja wsadziłem.
Patrz, jest no.
Za płotkiem jest po prawej.
Biega tu ktoś koło mnie.
Tak, był tu, był tu. Nice.
Dostaję gazem cały czas jeden tam.
Ej, bronię tu macie. Tu chuj skrzyń tu jest.
Lotka. Kurwa. Ale mnie w kleszcze, trzech mnie biło.
Gdzie on jest? Trzech tam jest?
Tak.
Będę za pół godziny, jak coś.
Uuu, dostałem.
O.
Zbieram się sam.
Góra zajęta jak coś.
Dobijam ją.
Ja ich słyszę coś.
Mazi nad tobą są, cały team.
Fuck.
No, ale ty sam to ja wiesz co zrobię.
Kurwa, specjalisty mi zajebali pedały.
Ty, żeby na rzut nie weszło.
O. Pięknie go porobiliśmy.
Mam go.
Ale jeszcze jest, na dachu. O kurwa, i tutaj jeden.
Wyskoczył na mnie.
Kurwa, tu jest.
Fucking shit.
Jest! Pięknie.
Zginął, zginął, zginął.
Luksus się dobija.
Ląduję.
Macie te tamto, kurwa, czerwone, co ja mam?
O, widziałeś co zrobiłem? Nawet nieświadomie to było.
Co jest, kurwa, dawaj te XM4.
Siemanko.
Są na domku.
Siema.
Latający dom.
Latające domki. Na, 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 na.
Są ziomki.
Jak tam rozpierdalacie?
O.
Dwa winy dzisiaj wpadły. Wczoraj trzy.
O, to ładnie. Widzicie.
Ej, pod nami, jest pod nami.
Ciśniemy jak pojebani.
Te? Bardzo dobrze.
Ja już mam halucynację od tej gry.
Moja szkoła.
Linka wjechała.
Co to coś za darmożkę wleciało?
Trzymaj linkę, trzymaj linkę, żeby nie wjechał.
A ja tego nie chcę, jakiś gówno, kurwa.
Strefa, pany. Dobra, wykurwiamy
No.
Co to za zjebany skin?
kita.
Pchnijmy zrzut, co? Nie jest daleko.
Idziemy zrzut, panowie.
Wylądował. Wylądował za nami.
45 minut leciało. O, to trzeba odpalić. I godzinka expa. Elegancio.
Słodka. Ustrzelony. Ale ten kałach to wchodzi naprawdę czasami.
Dobity.
Tak mocno bije, fajnie. Dzięki, dzięki.
Czekaj, a czemu? A ja chcę taki duży magazyn.
Tu są.
Ej. No i G.
Ładnie z tego uszedłeś.
No, ale ledwo. Pierwszy raz skoki mi pomogły.
Żebyście wiedzieli, z czego ja wyszedłem.
Podskokami widziałem.
Zacząłem typać.
To co jest w mecie, pany? Na tu...
PP 919.
O...
Ale na multi?
Kogo jeszcze raz?
A to ja multi to nie wiem.
Nie, nie, na Warzone.
Na Warzone, no to PP 919 na pewno, XM4. No i jaka?
Bizon, no, no.
Kałach też.
I GPR.
I Kałaszek. I GPR, aha.
Jackal też daje radę, KSV daje radę.
No, Jackal. No wszystko jest dobre w sumie.
Jest trochę tych broni.
Ej, bierzemy ten zrzut, chłopaki.
GPRK też jest zajebista.
Bierzcie, bierzcie. Jest snajper.
Czyli balans broni na razie jest ok, tak?
Ty, są na tym.
Na dźwigu.
No, dźwig jest.
Mhm.
Na górze dźwigu. Leży.
A.
Wszystkim zbiłem plejty.
No i dalej zbugowany.
Dym puścił.
Niedobrze. Nie trzeba wziąć normalnie. 45. O skurwysyn.
Kojarzę na ciebie.
O, ale zajebał czterech, pierdolony. Rakiet.
Coś tu biega.
No.
Jeszcze jest na górze. Pikuję wam wszystko.
Nade mną jest?
Tak.
Ja tam wjeżdżam.
Jest, no.
Kurwa, i tutaj jest. Aj. Ale się położył jebany w rogu cwel.
Dobra, muszę tam iść osobiście.
Plecy, plecy, Rafał. Lewa, prawa znaczy. Wjechał chyba jeszcze jeden pod ciebie.
Tak.
Ja lecę zrzut w takim razie.
Mam go. Mam go, kurwa, mam wszystkich.
Ła!
A mi zaliczyło ten.
A, mam trójeczkę.
Eliminację. 130 metrów. <laughs>
Pewnie go położyłeś i się wyjebał, nie?
Nie no, ja go pobijałem, a Rafciu go pierdolnął przecież. Idę tam na górę do was.
Dobra, jaki plan?
Tam pozbierał tutaj sobie steamki.
Bo ja bym potrzebował
Cyk, nice.
plecak na pancerze. Taki goły jestem z sześcioma, kurwa, kawami.
No dawaj, przejmujemy to elegancko.
Ej.
Co pchamy, co pchamy?
Zostały trzy teamy, zostały trzy teamy.
Ła!
Mamy endgame. Mamy winka.
Co pchamy?
Ja wróciłem ten, manufakturę.
To wróciłeś.
Ale leżę i...
Silos czysty.
No trzeba reaktor. Pchamy reaktor, panowie. Najwyższa lokalizacja.
Dajmy.
Tu mamy linkę. Więc lećmy to po prostu. Przed siebie pchajmy.
Po drodze mamy zrzut jeszcze.
I jeszcze, patrzcie, mamy sklep i patrzcie.
Ej, macie bronię?
BSP.
Weź tę skrzynkę samo.
Reanimacja. Rafał, reanimację sobie kup.
Ła!
Gdzie jest sklep?
Masz... Mazi, masz 25 tysięcy, kup BSP jeszcze.
Tu jest sklep, dobrze.
Zaawansowany kup najlepiej.
A gdzie macie te... A tu.
Kup jeszcze dwa razy BSP i puść.
Czekaj, selfa... A, selfa już nie mogę.
Maska jakby też nie mam.
A gdzie jest zaawansowane BSP? Normalne BSP.
Musisz, tak, musisz kupić dwa razy zwykłe.
Poznikały mi kurwa te, ile mam broni w ogóle, to jest pojebane.
Dobra, ja puszczam te. Dobra, mamy
Nie widzę ile mam ammo.
team na reaktorze, team na sklepie tutaj. Wjeżdżamy ten reaktor.
Dawaj. Lecę za tobą.
Biegnę.
Mam topa. Są tutaj, patrz.
No jest. To daleko, pokazałem wszystkim.
Ależ!
Zeskoczyli.
Kurwa, minę na minę nie można położyć.
Strefa, strefa, będą biegli.
Mhm. Jedni bili pod nami, pamiętajcie, nie wiem, gdzie oni teraz są. Walą, walą skądś już.
Tutaj jest.
Zajmijmy trójkę. Może.
Przebiegli pod reaktor.
Pod?
Ale my strefy nie mamy nadal.
No. Co robimy?
Trójkę zajmujemy?
No nie wiem.
Tak, bo tu jest dobry
Chodźcie, chodźcie.
Wjechali trójkę.
high ground. No są już, no.
Ale 0, 0 HP mają. On musiał odpuścić, musiał odpuścić.
Przebieg tu.
Mhm.
Dobrze, bo to jest dobra pozycja.
Trzymam linkę. Pięknie.
Jeden martwy.
Na reaktorze macie coś tam?
A grę mi ścięło. Kurwa, wyjebało mnie z gry. Wypierdoliło mi grę.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Cofasz się, no. Dobra, Mazi, musimy.
Ja będę próbował dołączyć.
Chuj jebany.
Tam zaceluję jakiegoś cyk i dołączam
BSP mam jak coś.
Puść, no puść.
Dołączyć.
W takim momencie, kurwa.
Patrz, no.
Za nami.
Tu będą wychodzić, patrz.
Dobra, to chodź, idziemy, rotujemy.
Oni wyszli.
Chodź szybko.
Dobra, no. Oni tutaj są pod nami teraz. Ten jeden tam napierdala, na dachu jest. Zero ma.
Chyba nie mam kurwa się
Jeden tu jest jeszcze. Endgame mamy, endgame.
Plecy!
Aha.
Plecy!
Dawaj na dół, dawaj na dół.
Fuck, man.
Biegnie.
Mam jednego. Dwóch na jednego mamy.
Jest tu.
Mhm. Góra, dół.
Nie wiem.
Jest nade mną. Jest. Obity, obity, obity. Robisz go. Pięknie, pięknie, Mazi. GG, kurwa. Trzeci.
Ale mnie kurwa frajerowała gra na wina. Wygraliście?
Tak.
Tak.
Ten, kurwa, jak to <laughs> powiedzieć, zapomniałem. Pełna kontrola nad meczem była, o tak.
No.
Gwałt był, kurwa, wszystkich.
Ciekawe ile obrażeń ja tam chopie chłopom na plecy, to dwóch kurwa chopie skoczyłem czy trzech.
Ja miałem dwa razy sytuację, ci co właśnie byli pod tym, to idealnie im na plecy skoczyłem. A w domku to zrobiłem to co wcześniej. Schowałem się na tej skrzynce i on se wszedł i stał, <laughs> patrzył schody na dół.
Tabela wyników. No, 400, prawie mamy tyle samo obrażeń, kurwa.
No. <laughs> No.
No jebany.
Ja 11-10.
O 5 punktów różnicy więcej masz.
No. No pięknie, kurwa. Naprawdę dobry mecz.